Cześć! Witaj w kolejnym odcinku wyzwania Pozytywna dyscyplina – Pierwsze 3 lata życia. Nazywam się Marysia Brzozak. Jestem edukatorką pozytywnej dyscypliny i mamą 4 maluchów. Chciałabym dzisiaj z Tobą podzielić się takimi moimi odkryciami, <laughs> że dzieci są jak przybysze z innej planety. I właśnie w 4. rozdziale o tytule Poznając swoje małe dziecko mamy kilka takich wskazówek, które faktycznie pokazują, że żeby mieć fajną relację z tym maluszkiem do 3. roku życia, trzeba nam, dorosłym, trochę zmienić perspektywę. Moje maluchy wszystkie są bardzo energiczne, bardzo żywiołowe, a mimo to każdy z nich jest różne. Zawsze śmieję się, że mimo tego, że dawcy genów byli tacy sami, to jednak efekt współpracy wyszedł totalnie odmienny w każdym z tych przypadków. I co teraz, kiedy mama i tata są tacy sami, a dzieciaki są różne, jedno, drugie, trzecie, czwarte. Co więcej, moje urodziły się poprzez cięcie cesarskie, co również ma wpływ na to, jak się zachowują. Więc moi drodzy, moje drogie, co my możemy zrobić? Przede wszystkim trzeba zmienić perspektywę. I faktycznie mi bardzo ułatwia takie porównanie właśnie dzieci do trochę takich kosmitów. Poczynając od samego początku, kiedy dziecko się rodzi i wychodzi z takiego ciasnego, ciepłego, ciemnego brzuszka, nagle dostaje mega przestrzeń, światło, wiele głosów, wiele dźwięków. Po prostu czuje się chyba samo jak taki przybysz z obcej planety i bardzo mocno szuka bliskości, ciepła, zrozumienia. I kiedy u nas w domu pojawiały się różne trudne zachowania dzieci, ja zawsze staram się myśleć w ten sposób. Co ten mały ufoludek stara mi się powiedzieć? Jakim językiem on operuje i co ja mogę zrobić, żeby go zrozumieć? A czynników zawsze jest milion i nawet kiedy zadajecie pytania na grupie Pozytywna dyscyplina, spełnieni rodzice, nie zawsze można dać tą dobrą odpowiedź czy dobrą wskazówkę, dlatego że rzeczy, które wpływają na zachowanie naszych dzieci, jest bardzo, bardzo dużo. Począwszy od tego, jak przebiegała ciąża, jak przebiegał poród, jaką płeć ma Twoje dziecko, bo wiemy, że te różnice biologiczne w zachowaniach między dziewczynką a chłopcem jest ich dużo. I nie chodzi mi tutaj o to, jakimi zabawkami bawią się dzieci, czy jakie mają temperamenty, tylko o taką statystyczną na przykład odporność na stres, a myślę, że wiemy my kobiety, <laughs> że jednak jesteśmy silne psychicznie, chociaż nie potrafimy dorównać fizycznie niejednokrotnie męskiej sile, prawda? I tak samo jest z dzieciakami. To jak właśnie, jakiego mają rodzica, jaki mają temperament, jaki mają charakter, czy były jakieś duże zmiany, czy mój rodzic jest chaotyczny, a może poukładany. Jest tak wiele tych czynników, nawet czy mam rodzeństwo, czy nie mam rodzeństwa, czy mam ciocię, czy nie mam cioci, czy mam babcię, czy nie mam babci. Taka struktura rodziny. To naprawdę wszystko, moi drodzy, ma wielkie, wielkie znaczenie. Pięknie to jest wszystko opisane w naszej nowej książce, którą myślę, że już wszyscy mają zakupieni. Natomiast ja chciałam dzisiaj powiedzieć Wam trochę z mojego doświadczenia właśnie czwórki dzieci. A zacznę od tej najstarszej. Wercia to jest dziecko, które mówi mi, jak ja mam wychowywać swoje pozostałe dzieci. Mówi mi, jak mam parkować. Mówi mi, co mam kupić. I gdybym nie miała takiej wiedzy, myślałabym sobie, że Boże, co to za impertynenckie dziecko. Ale jednak wiem, że ona ma trójkę młodszego rodzeństwa i cechą najstarszego zazwyczaj jest właśnie takie poczucie współodpowiedzialności za dzieci, czasami nawet takie troszeczkę konkurowanie z rodzicem o władzę w stadzie. I patrzę zawsze na to z przymrużeniem oka. Wiem, że nie jestem do końca w stanie jakby wyjąć jej z tej roli najstarszej, ponieważ ze względu na to, że urodziła się pierwsza, szybciej zdobywa pewne umiejętności i mimo, że ja staram się nie odwoływać do tego, że jest najstarsza, tylko podkreślać jej umiejętności, to nie jestem w stanie do końca tak naprawdę sprawić, żeby ona przestała być moim najstarszym dzieckiem. Więc mam w tej kwestii bardzo dużo wyrozumiałości, sprawia to, że mam więcej dystansu, nie denerwuję się i potrafię w takich tematach porozmawiać na spokojnie, choć właśnie pamiętam taki moment, jak parkowaliśmy w jednej z galerii handlowych w Trójmieście i ja miałam po prostu obliczone miejsce między jednym a drugim autem prawie na milimetry. I sobie spokojnie kierowałam kierownicą, kiedy nagle Werka mówi: mamo, uważaj, zaraz zarysujesz to auto. I kiedy ona krzyknęła to mamo, to ja ze strachu, że dzieje się coś strasznego, po prostu umsknęła mi się kierownica i faktycznie zarysowałam drugie auto. <laughs> To tyle o Werce. Dalej jest Szczepanek. Moje dzieciaki są urodzone mniej więcej co półtora roku, więc jest bardzo mała różnica, a nawet między pierwszym a drugim to jest rok i 2 miesiące.
Szczepanek jest chłopcem bardzo żywym i słuchajcie, moi drogi, zawsze był postrzegany, niestety dostał taką etykietkę w rodzinie jako taki mały urwis. I wszyscy mówili, że z nim będą same problemy, że po prostu da mi popalić. Nic bardziej mylnego, moi drodzy. Empatia, moje doświadczenie, wiedza, oczywiście też pozytywna dyscyplina bardzo fajnie uczyły nas nawzajem się swoich reakcji, tworzyć też relacje. Niemniej jednak nic tak nie zmieniło Szczepka, jak narodziny młodszej siostrzyczki. Poziom empatii, troski, cierpliwości, miłości, który ja zobaczyłam u niego, nie widziałam w stosunku do żadnego innego brata czy siostry. I do dzisiaj, kiedy to wspominam, bardzo się wzruszam, bo faktycznie Szczepek potrafi mówić, że mamusiu, ja nauczę Laurcie tańczyć, ja jej pokażę, jak się jeździ na rowerze, ja się będę nią zawsze opiekować. To są naprawdę, aż się wzruszam, kiedy to mówię, dlatego że to dla mnie są bardzo, bardzo takie wzruszające momenty. I ta część osobowości Szczepanka była bardzo ukryta dla nas właśnie do momentu, kiedy nie pojawiło się kolejne dziecko w domu. Więc jest to dla mnie właśnie też dowodem na to, że jednak ta kolejność urodzenia, miejsce w rodzinie, relacje w rodzinie mają wpływ na to, jakie cechy potem pokazują się w naszych dzieciakach. Dalej jest Jasiek. Gdybym miała Jaśka określić jednym słowem, to bym powiedziała, albo dwoma, to poczucie humoru. On zaczął żartować, robić takie małe psikusy, nawet kiedy nie umiał jeszcze dobrze chodzić i nie umiał mówić, a świetnie sobie radził z żartowaniem. Do dzisiaj mu to zostało. Bardzo lubi gry słowne, używa różnych dziwnych słów, nie do końca jeszcze rozumie, gdzie są granice tego, że komuś może się nie spodobać to słowo, które wymyślił, żeby określić tą osobę. Natomiast właśnie szukałam odpowiedzi, czy Jasiek jest złośliwy, czy Jasiek robi to celowo. I właśnie technika pozytywnej dyscypliny, która mówi załóż dobre intencje, bardzo mi pomaga w zrozumieniu Jaśka, dlatego że jeśli ja bym założyła, że on to robi wszystko celowo, to naprawdę bym osiwiała. Ale kiedy poznaję etapy rozwojowe dzieciaków, kiedy poznaję ich temperamenty, poznaję wszystkie te elementy, które mają wpływ na dziecko, znowu dostaję trochę takiego dystansu, siadam sobie i mówię, no efekty się pojawią, tylko muszę trochę jeszcze na nie poczekać. W wypadku Jasia czekanie na efekty jest bardzo cierpliwościochłonne. <laughs> Niemniej jednak widzę po Weronice i po Szczepanku, że warto iść tą drogą, bo zbieram fantastyczne owoce pozytywnej dyscypliny u nas w domu. Więc mam też takie światełko w tunelu, że na Jaśka też przyjdzie pora, aczkolwiek dzisiaj Temperamentem on jest totalnie odmienny niż ja, a jednak mimo wszystko właśnie mam taki dystans i taką chęć przyjmowania go takim, jakim jest. I niejednokrotnie właśnie on najbardziej uczy mnie właśnie takiego oczekiwania dobrych intencji, zakładania, że ktoś, jeżeli coś robi, to może wcale nie jest złośliwy, może coś się stało w ciągu dnia, może jest coś, o czym ja nie wiem. No i jest Laurcia. Bardzo temperamentna dziewczynka, żywa, która uczy się wszystkiego o wiele, wiele szybciej i nie dlatego, że jest jakaś nadzwyczaj inteligentna, tylko dlatego, że ma przykład od dzieciaków starszych, szczególnie od chłopaków i bardzo, bardzo ich kopiuje. Kiedy porównuję sobie moje macierzyństwo, nie dzieci, tylko moje macierzyństwo z jednym dzieckiem, z dwójką, z trójką, z czwórką, to mogę Wam tak jakby podsumować, że tym, co uratowało mnie przed osiwieniem <laughs> czy zwariowaniem, jest właśnie traktowanie dziecięcego zachowania jak taką zagadkę do rozwiązania. Nie jako coś, co ma nas wykończyć i sprawić, że będziemy wiecznie znużonymi i po prostu zmęczonymi rodzicami, tylko dziecięca zagadka, dziecięce zachowanie jest taką zagadką do rozwikłania i Wam życzę tego z całego serca, żeby właśnie w oparciu o pozytywną dyscyplinę szukać odpowiedzi, a tych odpowiedzi jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam do siebie. Królowa Matka, mama czwórki maluchów i edukatorka pozytywnej dyscypliny. Cześć!